Ja tak jak powiedziałem, zastanawialiśmy się, jak zagra z nami Wisła, ale zdecydowaliśmy się na to, że będziemy grali bardzo agresywnie, skrócimy, zawężymy pole gry. Myślę, że to nam się udało w pierwszej połowie. Uważam, że były momenty bardzo dobre. Strzelona bramka. Myślę, że drużyny dały z siebie wszystko. Gdyby jeszcze sędzia dał z siebie wszystko, to bym był bardzo zadowolony, bo jeżeli ktoś nie ma odwagi, no więc powinien wychodzić w ogóle na mecz derbową. Dziękuję. Mówię, to jest gra. Ten nie zrobi błędu, to nie wyjdzie na boisko. Każdy, kto jest na boisku, zrobi błędy, robi błędy i będzie robił. Nie można winić jednej osoby za takie czy inne zagranie. To są błędy, które człowiek robi, ale na pewno mu jest przykro, kolegom też, ale to nie znaczy, że akurat on jest winny. Wręcz przeciwnie. Uważam, że Krzysiek zagrał na przykład bardzo dobre spotkanie. Zobaczmy sytuację, jak on wbijał, jak wchodził. Takie błędy się czasami zdarzają.